Free agency. Moja ulubiona pora sezonu. E, otwiera najwięcej drzwi dla każdej drużyny N B A, żeby trochę się polepszyć, coś zmienić. Dużo spekulowania oczywiście. Można albo wy-, zrobić jakąś wielką wymianę, jak Utah Jazz w zeszłym sezonie, wymieniając Donovana Mitchella i Rudy'ego Goberta, żeby zacząć przebudowę. Można wzmocnić się o te parę brakujących fragmentów, jak Sacramento Kings w zeszłym roku, żeby z szesnastoletniej przerwy w playoffach dojść do trzeciego seedu nagle. Albo można wydraftować e, franczyzozmienny prospekt w postaci Wiktora Wembanyamy, jak zrobił najprawdopodobniej San Antonio Spurs już za e, mniej niż miesiąc. No a z racji, że e, finały N B A tuż za rogiem, stwierdziliśmy, że możemy porozmawiać troszeczkę na temat e, free agency, wytłumaczyć e, wam parę zasad i porozmawiać trochę o tym, co może się zdarzyć oczywiście. E, witamy na rosterze, zasubskrybujcie kanał, polajkujcie film i dzięki, że tu jesteście. Enjoy the video. Zacznijmy może od tego, jakie są dwa rodzaje wolnych agentów. Zawodnicy mogą być albo unrestricted free agent, czyli zawodnikiem, który może podpisać kontrakt z byle jaką drużyną e, za dowolną ilość pieniędzy, tak jak na przykład Kevin Durant przechodząc do Golden State Warriors. Albo mogą być restricted free agents, czyli są dalej na kontrakcie z poprzednią drużyną, ale mogą sobie wynegocjować i podpisać e, umowę kwalifikacyjną. Oryginalna drużyna, z której zawodnik chce odejść, ma dwa dni, czterdzieści osiem godzin na wyrównanie umowy ze swoim zawodnikiem. Tak w zeszłym roku zrobił chociażby DeAndre Ayton, który zamiast poczekać, aż jego kontrakt z Phoenix Suns dojdzie do końca, poszedł do Indiana Pacers, podpisał umowę kwalifikacyjną na maksymalny kontrakt na więcej czasu, no i Phoenix Suns, chcąc nie chcąc, musieli tą ofertę wyrównać, żeby go zatrzymać. To teraz trochę zasad. Free agency zaczyna się tak zwanym moratorium period, czyli tygodniem, w którym nie można jeszcze podpisywać umów, ale drużyny mogą zacząć spotykać się z zawodnikami i negocjować e, warunki takich umów. Jest od tego parę wyjątków, przeczytam je, żeby się tutaj nie pomylić. Zawodnicy wybrani w pierwszej rundzie draftu mogą e, podpisać rookie kontrakt w trakcie moratorium period, tylko żeby wam przypomnieć, jeszcze w następnych siedmiu latach e, w pierwszej rundzie. Utah Jazz ma siedemnaście picków, Oklahoma City ma szesnaście picków, San Antonio Spurs ma czternaście picków. Zawodnicy wybrani w drugiej rundzie draftu też mogą być, też mogą podpisywać takie kontrakty. Jeżeli takiego kontraktu nie podpiszą w moratorium period, to inne drużyny mogą wtedy im je zaproponować. Restricted free agents mogą podpisywać umowy kwalifikacyjne z innymi drużynami w tym czasie oraz mogą podpisywane być również mi-, umowy minimalne z weteranami, bez bonusów na rok lub dwa i minimalne płace w zależności od poziomu doświadczenia, są tutaj. Powiedzmy teraz trochę o pieniądzach, ponieważ to też jest bardzo ważny element free agency. Cap space mianowicie, ponieważ to jest to, o czym chcę powiedzieć. To limit, który nakłada liga na wypłaty każdej z drużyn. Jest to robione po to, żeby zapobiec powstawaniu super teamów, mniej lub bardziej skutecznie oczywiście, jak wiemy z historii ligi, ale oczywiście lepsi gracze oczekują więcej pieniędzy. Naturalnie młodsze drużyny mają więcej cap space'u, żeby podpisywać lepszych wolnych agentów, ponieważ młodzi zawodnicy mają odgórnie ustalone kontrakty w zależności od tego, z którym pickiem zostaną wybrani. Na przykład Paolo Banchero jako wybór pierwszy dostał pięćdziesiąt milionów na cztery lata od Orlando Magic i to nie jest jeszcze duży kontrakt. W N B A używany jest soft cap, czyli możesz wychodzić poza limit, który jest ustawiony, jednak za każdy dolar, którym wyjdziesz ponad ten drugi cap, nazywany też y, luxury tax level, będzie wzro- równało się to wzrostowi twoich wydatków jako posiadacz drużyny. Również, jeżeli jesteś pomiędzy salary capem, który na sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery będzie wynosić sto trzydzieści cztery miliony dolarów, a luxury tax capem, który będzie wynosił sto sześćdziesiąt dwa miliony dolarów, będziesz miał utrudnione zdobywanie nowych zawodników poprzez trade i podpisywanie, po-, ponieważ e, w nowym C B A są zapisy, które uniemożliwiają używanie pewnych rodzajów wyjątków od kontraktów. I o tym porozmawiamy teraz. W nowym C B A wszedł kolejny limit na poziomie siedemnastu i pół milionów dolarów nad pierwszym najniższym limitem. Ten limit uniemożliwia drużynom podpisywanie zawodników używając Mid-Level Taxpayer Exception, czyli drużyny nie będą mogły już podpisywać zawodników na kontrakty o wartości po-, do niecałych sześciu milionów dolarów. I to brzmi jak mała zmiana, ale w ten sposób bogate drużyny pozyskują bardzo często takich ro-, ważnych roleplayerów. W tym sezonie byliby to chociażby Danilo Gallinari czy Donte DiVincenzo. Trochę mi zimno. Dobra, kozak. N B A promuje lojalność. Jest to lepsze dla każdej drużyny, jeżeli ich gwiazda chce z nimi zostać na długą ilość czasu i oferowanie dużych pieniędzy za to jest dokładnie tym sposobem, w którym N B A może to zapewnić. Są trzy rodzaje exceptions, które pozwalają zawodnikom przedłużyć umowę z dodatkowymi benefitami. E, Pierwszy z nich to Qualifying Veteran Free Agent Exception, czyli Bird Exception, które jest aplikowalne, jeżeli zawodnik spędził pod kontraktem trzy ostatnie lata, w tym dwa pełne z drużyną, która chce podpisywać mu kontra- z nim kontrakt, lub jeśli był wymieniony lub złapany z waiverów. Może podpisać wtedy maksymalny kontrakt w pierwszym roku swojej umowy. Jerami Grant e, oczekuje takiego kontraktu w tym off-season. Portland powinno mu go dać. Early Qualifying Veteran Free Agent Exception, czyli Early Bird Exception, jest aplikowalny, jeśli zawodnik spędził pod kontraktem ostatnie dwa lata i mógł być wymieniany w tym czasie. Wtedy zawodnik może dostać sto siedemdziesiąt pięć procent w swoim pierwszym roku tego, co dostawał w swoim ostatnim roku kontraktu.
lub sto pięć procent średniej pensji przez cały okres jego poprzedniego kontraktu, w zależności od tego, która z tych dwóch liczb jest większa. Kontrakt ten musi być gwarantowany na co najmniej dwa lata i Kelly Oubre junior się teraz pod niego kwalifikuje po spędzeniu dwóch lat w Charlotte Hornets po nieudanej przygodzie w Golden State Warriors. I ostatnie, czyli Non-Qualifying Veteran Free Agent Exception, czyli Non-Bird Exception. E, jeśli zawo-, jeśli jakiś zawodnik nie łapie się pod żadne z tych dwóch e, exceptions, które wcześniej wymi-, e, opisałem, druż-, jakaś drużyna może zaoferować sto pięćdziesiąt procent jego poprzedniej pensji lub sto dwadzieścia procent minimalnej pensji jako kontrakt albo jako oferta kwalifikacyjna podczas pierwszego tygodnia free agency. Teraz, skoro omówiliśmy sobie już te wszystkie zasady, możemy w końcu przejść do nazwisk. Macie teraz przed e, oczami listę z najważniejszymi osobami, które będą w tym e, okienku wolnymi agentami, albo mają opcję gracza, albo są restricted free agents. Dużo z tych zawodników faktycznie jest oparciem zwycięstw swoich drużyn, więc jeżeli wystarczająco dużo pieniędzy zostanie użytych w off-season, sądzę, że możemy zobaczyć dużo rotacji. Ale teraz zacznijmy, zacznijmy je omawiać. Zacznijmy od e, największej niewiadomej ligi, Kyriego Irvinga. E, człowieka, który w, zmienił drużynę w połowie sezonu i miał być tym zbawicielem Dallas Mavericks, którego potrzebowali. No, jak wszyscy wiemy, e, niestety nie skończyło się tak, jak miało. Dallas skończyło na jedenastym miejscu, e, a Kyriemu skończył się kontrakt, więc e, ma teraz szansę na podpisanie gdzie tak naprawdę może. Tylko pytanie, jaka drużyna będzie chciała po tych wszystkich wygibasach mentalnych Kyriego Irvinga faktycznie zapłacić mu dużą kasę, ponieważ Kyrie w ostatnim roku swojego, swojej umowy zarabiał trzydzieści sześć milionów dolarów i wątpię, że Da-, Dallas podpisaliby go na tyle, ale jest to w najlepszym interesie Dallas, żeby faktycznie zatrzymać go na dłużej. Jest bardzo dobrym wspólnikiem dla Luki Doncicia. Agresywny, y, rzucający, który może to robić, łapiąc piłkę prosto z podania, i osoba, która może faktycznie być drugim ballhandlerem w drużynie, jest dokładnie tym, czym był Jalen Brunson dla Luki, y, rok wcześniej. No, niestety muszą upgrade'ować w tym momencie, ponieważ Brunson jest już niedostępny, ale przedłużenie Kyriego Irvinga w Dallas byłoby najlepszym wyborem i dla Marka Cubana, i dla Luki Doncicia, i najprawdopodobniej dla całej fanbazy Mavericks. Kolejnym zawodnikiem, którego ludzie już wielokrotnie skreślają, jest Russell Westbrook. Russell Westbrook, który zmienił drużynę w połowie sezonu, Utah Jazz wykupiła jego kontrakt i ostatecznie wylądował w Clippersach, gdzie faktycznie z drużyną, która działała dobrze wokoło niego, ponieważ nie było tam za dużo mocy gwiazdorskiej, dużo rzucających za trzy. Nawet Norman Powell rzucił przy nim czterdzieści dwa punkty w meczu w playoffach. To coś znaczy. Ten człowiek po prostu sprawia, że jego koledzy z drużyny są lepsi. Problemem jest to, że faktycznie drużyna musi być ustawiona pod niego. Nie ukrywam, nie mam zielonego pojęcia, gdzie wysor-, wyląduje Russell Westbrook. E, na pewno chętnie widziałbym go dalej w Clippersach, ponieważ Kawhi, no wiadomo, problemy ze zdrowiem, Paul, a re-, reunion z, Oklahoma, z czasów Oklahomy z Paulem George'em mógłby wyglądać ca-, całkiem fajnie, patrząc na to, w jakiej formie jest Paul George i Russell Westbrook.
A do tego pasował w Clippers, więc wydaje mi się, że to byłby naj, najrozsądniejszy ruch z jego strony. I wiadomo, nie oczekujmy żadnych wielkich kontraktów. Ten człowiek dostanie pewnie coś bliżej już e, minimum weterana niż tych niefortunnych czterdziestu milionów, które miał dostać e, za poprzedni sezon od Lakers. Jeżeli miałbym typować drużynę, która mogłaby ewentualnie trafić na Westbrooka, to nie wykluczałbym nawet e, powrotu do Waszyngtonu. Musimy pamiętać, że Kyle Kuzma ma opcję gracza albo zupełnie kończy mu się kontrakt, Kristaps Porzingis to samo, a z Bradleyem Bealem wpracowało mu się bardzo dobrze. Tam teraz jest też Deni Avdija, kolejny fajny, fajna część, która może być użyta w przyszłości, ale ostatecznie sądzę, że jednak wróci, wróci do Clippers. Szczerze współczuję fanom Minnesoty, że management ich drużyny nie chce przedłużać Naza Reida. Wydaje mi się, że dla młodej, przebudowującej się drużyny, w której miałby szansę na dostanie trochę większej ilości czasu do grania, naprawdę bardzo dobrze by się odnalazł. Już jest ok rzucającym za trzy, aczkolwiek widzę tutaj room for improvement i naprawdę widzę w nim dużo fajnego potencjału. Może jeżeli Nikola Vucevic odejdzie z Chicago, mógłby wziąć jego rolę albo dostać kontrakt na granie zmiennika. Szczerze nie wiem, gdzie może wylądować, ale równie dobrze możemy patrzeć na przyszłego zmiennika Wiktora Wembanyamy w San Antonio. Milwaukee Bucks mają przed sobą trudny off-season. Powodem tego nie jest tylko i wyłącznie Brook Lopez, którego kontrakt już się skończył i potrzebuje nowego, ale też Khris Middleton, który ma w tym roku opcję gracza na czterdzieści milionów dolarów, co nie jest, nie jest tanio. I sam fakt, że odpadli w pierwszej rundzie z Miami. Mike Budenholzer na szczęście jest już poza statkiem, ale Brook Lopez moim zdaniem jest zbyt ważny, żeby pozwolić mu sobie gdzieś e, pójść po prostu za darmo. Brook Lopez rzucał ponad czterdzieści procent za trzy w tych pięciu meczach e, playoffów, które zagrał, ale to tylko pokazuje, jak, jak daleką drogę przeszedł jego center, tak? Wiemy, że w Brooklyn Nets praktycznie nie rzucał, nie rzucał trójek, a teraz to jest główna jego broń ofensywna, a każda drużyna może tak naprawdę użyć dobrego e, stretch five w tym momencie w N B A, więc wierzę, że Brook Lopez będzie miał inne oferty niż y, tylko w Milwaukee. Jednak czy jego lojalność y, zdecyduje, że zostanie, zostanie w, w Bucks? Oby. Miejmy nadzieję tylko, że Bucks przez to nie przepłacą, ponieważ y, Brook będzie używał zainteresowania innych drużyn jako karty przetargowej. Lakers mają przed sobą bardzo ważny off-season. Praktycznie pół ich rosteru, które dociągnęło ich do finałów konferencji, jest wolnymi agentami i Austin Reaves im przewodzi. To on był jedną z tych, to on był jedną z najważniejszych części do dojścia tak daleko, jak doszli. Przez to, jak młody jest Austin Reaves, sądzę, że będzie dostawał zainteresowanie z całej ligi. W tym momencie jest, nie dość, że jest młody, e, czyli może przydać się drużynie, która jest akurat w przebudowie, Jest już też zatwierdzony jako playoff performer, bo wiemy, że jest w stanie rzucać dwadzieścia punktów na, na mecz w serii playoffs. Bardzo dużo mówi się o liczbie, którą Austin Reaves może mieć na kontrakcie w przyszłym sezonie. Niektórzy mówią, że to mogą być nawet pieniądze typu kontrakt Jordana Poole'a, czyli sto dwadzieścia milionów na cztery lata, co brzmi jak bardzo dużo i nie wiem, wątpię, że to się stanie. Sądzę, że patrzymy tutaj na coś bardziej w stylu sześćdziesiąt siedemdziesiąt milionów na, na cztery lata, co tak czy siak jest bardzo dobrym kontraktem dla takiego chłopaka i sądzę, że naprawdę cała liga będzie zainteresowana. Każda drużyna, która potrzebuje shooting guarda. Przechodzimy teraz do najważniejszych zawodników z opcją gracza. To jest taki zapis w kontrakcie, który pozwala ci wybrać, czy chcesz grać w ostatnim roku swojego kontraktu z tą samą drużyną, z którą podpisałeś, czy wolisz po prostu wykorzystać swoje, swoją moc i udać się na market wolnych agentów rok wcześniej. Draymond Green ma taki zapis w swoim kontrakcie i po tym, jak pokazali się w tegorocznych playoffach Golden State Warriors, można tezować, czy nie zdecyduje się opuścić wcześniej San Francisco, żeby poszukać kasy gdzieś indziej. Draymond to Draymond i jest to jeden z największych bronsexuali w publicznej przestrzeni, których ja kojarzę i wydaje mi się, że tak bardzo jak chciałby pójść do LeBrona już teraz, wątpię, żeby to się stało. Sądzę, że Draymond będzie chciał wykorzystać jeszcze ten ostatni rok kontraktu, który ma i on, i Klay, e, na próbę zdobycia ostatniego mistrzostwa, a za rok, kiedy LeBron odejdzie od, z Lakers i pójdzie tam, gdzie Bronny zostanie wydraftowany, sądzę, że prędzej zobaczymy Draymonda Greena grającego w tamtej drużynie razem z LeBronem niż w następnym sezonie z Lakers. Przyszłość Jamesa Hardena jest w bardzo chwiejnym miejscu, po tym jak znowu, znowu odpadł w półfinałach konferencji z playoffów po bardzo nierównej serii z Filadelfią. W jednym meczu wykonał jak następne wejście Jezusa, a w drugim jak P J Tucker. Już po, nawet po tym jak wziął pay cut w zeszłe wakacje, piętnaście milionów dolarów, to jest dużo kasy, jedna trzecia paychecku, no ale to poświęcenie nie wystarczyło. Dalej ma trzydzieści trzy miliony w opcji gracza na następny sezon, ale równie dobrze może z, ich, z niej zrezygnować i na przykład pójść do Rockets, dostać kontrakt na dwieście milionów, tak jak mówią plotki. Jednak w-, wydaje mi się, że to nie ma sensu ani dla Houston, ani dla Hardena. Miałoby to sens tylko wtedy, jeżeli ktoś jeszcze by przyszedł, żeby wzmocnić tą drużynę, bo Jalen Green, K P J i Harden to nie jest sposób na wygraną mo-, moim zdaniem. Najlepszą opcją dla Hardena jest chyba zostać w Filadelfii, po prostu grać z Embiidem. Nick Nurse, świeżo, świeży trener, to sądzę, że może go przekonać do tego, żeby faktycznie zostać. Chyba że nie chce grać czterdzieści sześć minut na mecz. A jak, a chemia Hardena i Embiida nie wydaje się być wcale udawana. Sądzę, że dobrze się czuje w tej drużynie. Poza tym fajnie oglądać Hardena i Embiida razem. Naprawdę nie przeszkadza mi to, że to jest faul za faulem za faulem. Ostatnim nazwiskiem, któremu się przyjrzymy, jest Fred VanVleet. To jeden z niewielu członków Raptors, który pamięta jeszcze mistrzostwo z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wchodzi w swój ostatni rok kontraktu. Ma opcję gracza na dwadzieścia parę milionów, e, dolarów, ale Liga wartościuje go na poziomie około dwudziestu pięciu i sądzę, że może opuścić Toronto w te wakacje, głównie przez to, że Raptors nie wiedzą, w którym miejscu stoją. Nie wiedzą, czy chcą kupować, czy sprzedawać. To widać po wymianie po Jakoba Poeltla, który tak czy siak może skończyć poza, poza Toronto. Miejmy nadzieję, że nie, bo wyglądał tam bardzo dobrze. Wydaje mi się, że Fred VanVleet będzie bardzo dobrym dołączeniem do każdej drużyny, która potrzebuje solidnego weterana rozgrywającego. Fred VanVleet jest osobą, która trafia bardzo trudne rzuty. Największym jego minusem jest oczywiście obrona przez głównie swój rozmiar. Typowałbym Bucks, może w roli e, Sixmana. Typowałbym Lakers, bo wątpię, że chcą zachować D'Angelo Russella. Roster na pewno spojrzy na więcej scenariuszy z jego udziałem w postaci wymian, ale to później. Dzięki za dotrwanie do końca. Jeżeli podobał Ci się ten film, polub go, zostaw subskrypcję na kanale, odpal powiadomienia, wszystko. Roster jest też na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Wszystkie linki powinny być w, w opisie filmu. Zaobserwuj nas też tam. Mamy też portal na Buy Me a Coffee, jeżeli uważasz, że nasza praca jest wystarczająco dobra, żeby postawić nam kawę. Będziemy za to bardzo wdzięczni i do zobaczenia na niedzielnej transmisji.